Witam Was serdecznie. Dzisiaj w tym bardzo krótkim instruktażu pokażę Wam, w jaki sposób przekazać zgłoszenia z formularzy rozszerzonych w Google Ads do systemu C R M. W tym celu zalogowałem się na nasze konto testowe do prowadzenia kampanii. No i tutaj w parametryzacji kampanii będziecie mieć opcję rozszerzenia. Jest coś takiego jak formularz kontaktowy, który może być rozszerzeniem do reklam wyświetlanych w przeglądarce. Po kliknięciu formularze kontaktowe definiujecie konkretnie swój formularz, czyli między innymi pola, które chcecie, aby były przekazywane do systemu C R M i wypełniane oczywiście przez klienta. Więc po uzupełnieniu takiego formularza poniżej macie ustawienia również webhooków, czyli opcja przekazywania danych do zewnętrznych rozwiązań, na przykład do systemu C R M. W tym miejscu, podobnie jak w przypadku WordPressa czy rozwiązań H T M L-owych, macie możliwość wklejenia adresu webhook oraz klucza do integracji. Wygląda to podobnie jak w przypadku WordPressa czy webhooków H T M L-owych. Dodajemy po prostu połączenie, które nazywamy, na przykład kampania Google Ads, niech będzie C R M. Tworzymy tego typu połączenie autoryzacyjne i kopiujemy klucz dostępowy oraz adres integracji i wklejamy bezpośrednio w to miejsce, podając jednocześnie klucz. Po zapisaniu takiego formularza możecie przesłać również testowe dane, więc możemy spróbować również takie dane wysłać. Zobaczymy, czy to działa. Możemy zatem wprowadzić takie dane testowe i spróbować wysłać je do systemu C R M. Widzimy, mamy zwrotkę, że dane testowe w takiej postaci zostały przekazane. Możemy wrócić do systemu, odświeżyć sobie sekcję zgłoszeń i zobaczyć, czy rzeczywiście. No tak, mamy tutaj informację, że zgłoszenie wpłynęło, także jest to połączenie prawidłowe. Na tej zasadzie, jeżeli będziecie tworzyć kolejne połączenia z rozszerzeniami, wszystkie Wasze leady wpadną bezpośrednio do systemu C R M SalesWizard. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam do subskrybowania tego kanału po więcej informacji. Pozdrawiam.